Był zimny listopadowy poranek w Warszawie. Niebo było ciężkie od chmur i wyglądało, jakby w każdej chwili miało spaść śnieg. Przed wejściem do imponującego budynku ze szkła i stali, siedziby korporacji Kowalski, największego technologicznego konglomeratu w Polsce, panował nieustanny ruch. Elegancko ubrani ludzie wchodzili i wychodzili, każdy w pośpiechu, każdy ważny. Do głównego wejścia zbliżała się młoda kobieta. Nazywała się Zofia Nowak. Miała 27 lat i ubrana była w prostą, beżową sukienkę z bawełny, wytartą na brzegach, spraną tak bardzo, że straciła swój pierwotny kolor. Jej buty były zniszczone, a w rękach trzymała tylko wyblakłą torbę z materiału. Ostrożnie ściskała w dłoniach pożółkłą kopertę, poplamioną na rogach, jakby była to najcenniejsza rzecz na świecie. Ochroniarz przy drzwiach, postawny mężczyzna w nieskazitelnym mundurze, spojrzał na nią z góry. W jego oczach pojawiło się natychmiastowe lekceważenie. Nie wyglądała na osobę, która miała coś wspólnego z tym miejscem. Przepraszam, odezwała się Zofia cicho. Muszę porozmawiać z panem Kowalskim. To pilne. Ochroniarz prychnął krótko z ironią. Oczywiście. A ja muszę porozmawiać z papieżem. Proszę odejść, proszę pani. To nie miejsce dla żebraków. Nie jestem żebraczką, odpowiedziała Zofia spokojnie, choć w jej głosie drżały emocje. Mam coś bardzo ważnego, co muszę przekazać mu osobiście. Posłuchaj. Nachylił się w jej stronę tonem ostrzegawczym. Nie wiem, jaki numer próbujesz tu odwalić, ale nie uda ci się. Jeśli coś masz do przekazania, zostaw to w recepcji. Choć wątpię, żeby ktoś to w ogóle przeczytał. Zofia przełknęła ślinę. Przebyła ponad 200 kilometrów z małej wioski na wschodzie kraju. Wydała ostatnie oszczędności na bilet autobusowy. Noc spędziła na dworcu, bo nie było ją stać na hotel. Ta koperta była wszystkim, co miała i musiała ją dostarczyć. Proszę, powiedziała z błyskiem łez w oczach. To dotyczy czegoś, co wydarzyło się 25 lat temu. On będzie chciał o tym wiedzieć. Ochroniarz machnął ręką, zniecierpliwiony. Dość. Albo wychodzisz, albo dzwonię po policję. Wybieraj. Zofia rozejrzała się wokół. Inni ochroniarze już patrzyli w ich stronę. Wiedziała, że jeśli zrobi choć jeden niewłaściwy ruch, zostanie wyprowadzona siłą. Serce ścisnęło się jej z bólu. Dobrze, wyszeptała. Zostawię to w recepcji. Mężczyzna kiwnął głową z satysfakcją i otworzył drzwi. Zofia przeszła obok niego, czując na sobie ciężar jego wzroku, pełnego pogardy. Hol był jeszcze bardziej onieśmielający niż sobie wyobrażała. Polerowana posadzka z marmuru odbijała światło olbrzymich żyrandoli. Wszędzie stali eleganccy ludzie, rozmawiający w grupkach. Ich pewne kroki i zdecydowane gesty tylko potęgowały wrażenie, że ona tu nie pasuje.
Powoli podeszła do recepcji, gdzie dwie młode kobiety w idealnie dopasowanych uniformach obsługiwały gości. Jedna z nich rozmawiała przez telefon, druga pisała coś na komputerze, nawet nie podnosząc wzroku. Zofia czekała. Minutę, dwie, pięć. Recepcjonistka wciąż pisała, od czasu do czasu poprawiając perfekcyjnie ułożone włosy. Przepraszam, odważyła się w końcu powiedzieć Zofia. Recepcjonistka uniosła wzrok na ułamek sekundy, oceniła Zofię od stóp do głów, po czym wróciła do ekranu. Jeśli szuka pani pracy w sprzątaniu, wejście dla personelu jest z tyłu budynku. Nie, ja nie szukam pracy, odparła Zofia, głos jej drżał. Muszę porozmawiać z panem Kowalskim. Mam coś, co muszę mu przekazać. Recepcjonistka westchnęła teatralnie, jakby właśnie straciła cierpliwość. Pan Kowalski nie przyjmuje nikogo bez umówienia, a już na pewno nie przyjmuje osób bez identyfikatora firmowego. Proszę, to naprawdę ważne. Zofia położyła kopertę na blacie. To dotyczy jego rodziny, jego przeszłości. Druga recepcjonistka, która właśnie skończyła rozmowę telefoniczną, spojrzała na koleżankę, a potem na Zofię. Ich wymiana spojrzeń mówiła wszystko. Kolejna wariatka z jakąś dziwną historią. Słuchaj, odezwała się druga kobieta, udawając cierpliwość. Codziennie ktoś przychodzi i mówi, że ma coś ważnego dla prezesa. Listy, propozycje, petycje. Jeśli to takie ważne, proszę wysłać to pocztą. Sekretariat się tym zajmie. Ale to się zgubi, zaprotestowała Zofia. On musi to zobaczyć osobiście. Zrozumie, kiedy zobaczy. To proszę zostawić tutaj, powiedziała pierwsza recepcjonistka obojętnie, biorąc kopertę i wrzucając ją do pudełka pełnego innych papierów. Ktoś to kiedyś przejrzy. Może. Serce Zofii zamarło. Widok koperty, którą chroniła przez tyle lat, wrzuconej jak śmieć do kartonu, był jak cios w brzuch. Ale kiedy? Kiedy on to zobaczy? Nie mam pojęcia. Tydzień? Miesiąc? Zależy jak ważne, odpowiedziała recepcjonistka, już z powrotem wpatrując się w ekran. A teraz, jeśli pani pozwoli, mamy pracę. Zofia stała nieruchomo, z poczuciem całkowitej bezsilności. Przebyła tak długą drogę, włożyła w to wszystko, co miała i została potraktowana jak nikt. Następny, rzuciła recepcjonistka, patrząc za Zofią na mężczyznę w garniturze, który czekał w kolejce. Zofia odeszła chwiejnym krokiem. Nogi miała jak z waty. Usiadła na ławce przy wejściu, próbując zebrać myśli. Nie mogła tak po prostu odejść. Nie po tym wszystkim. Siedząc tam, patrzyła na ludzi przechodzących w pośpiechu obok. Myślała o tym, dlaczego tu przyszła. O obietnicy, którą złożyła.
O swojej matce, Marii Nowak, która zmarła 3 miesiące temu po długiej walce z rakiem. W ostatnich dniach życia, kiedy morfina nie potrafiła już całkowicie uśmierzyć bólu, matka Zofii zawołała ją do siebie. Z drżącymi dłońmi podała jej ten sam pożółkły kopert. Zofio, wyszeptała. Każda sylaba była dla niej ogromnym wysiłkiem. Jest coś, czego nigdy ci nie powiedziałam. Coś, co ukrywałam przez 25 lat. Jest pewien mężczyzna, który musi poznać prawdę. Obiecaj mi, że mu to przekażesz. Obiecaj, że go odnajdziesz. Mamo, musisz odpoczywać, powiedziała Zofia, ściskając delikatnie jej wychudniętą dłoń. Obiecaj, nalegała matka. Jej oczy wciąż błyszczeły mimo choroby. Jurek Kowalski, prezes korporacji Kowalski w Warszawie. Znajdź go, daj mu to, on ma prawo wiedzieć. Zofia obiecała. Jak mogłaby nie obiecać? I teraz, po całej tej drodze, po spełnieniu obietnicy aż do tego punktu, czuła, że wszystko może się rozpaść. Spojrzała na zegar wiszący na ścianie. 11:15. Jak długo powinna jeszcze czekać? Co powinna zrobić? Właśnie wtedy drzwi głównej windy otworzyły się i wyszła z niej grupa dyrektorów rozmawiających żywo o liczbach i prognozach. Wśród nich był mężczyzna, który od razu przyciągnął uwagę. Wysoki, z siwiejącymi włosami starannie ułożonymi, w garniturze szytym na miarę. Takim, który kosztował zapewne więcej niż Zofia zarabiała w rok. W jego sposobie poruszania się była naturalna pewność, jakby przestrzeń wokół niego dostosowywała się do jego obecności. Recepcjonistki natychmiast się wyprostowały, automatyczne uśmiechy pojawiły się na ich twarzach. Dzień dobry, panie Kowalski, powiedziały równocześnie. Serce Zofii zaczęło bić jak szalone. To był on, Jerzy Kowalski, we własnej osobie. Wstała odruchowo, ale nogi jakby zapomniały, jak się chodzi. Kowalski zatrzymał się przy recepcji, przeglądając papiery, które podała mu jedna z kobiet. Wyglądał na rozkojarzony. Jego myśli były gdzieś daleko. Zofia zmusiła swoje nogi do ruchu. Jeden krok, drugi. Zbliżyła się do blatu, serce waliło jej tak mocno, że miała wrażenie, że wszyscy je słyszą. Panie Kowalski, zaczęła głosem cichszym niż planowała. Recepcjonistki spojrzały na nią z przerażeniem. Jedna z nich dała jej znak ręką, by natychmiast odeszła, ale Kowalski uniósł wzrok. Po raz pierwszy ktoś w tym budynku naprawdę na nią spojrzał. Jego niebieskie, przenikliwe oczy zatrzymały się na niej na dłuższą chwilę. Tak? Zapytał tonem uprzejmym, ale chłodnym. Tonem człowieka, który przyzwyczaił się, że nieustannie ktoś go zaczepia.
Ja muszę z panem porozmawiać. To dotyczy Marii Nowak. Zmiana była natychmiastowa. Twarz Kowalskiego, która wcześniej była spokojna i nieco znudzona, nagle zesztywniała. Oczy rozszerzyły się, kolor odpłył mu z policzków. Upuścił papiery, które trzymał w dłoniach, rozsypały się po ladzie. Co pani powiedziała? Zapytał głosem napiętym, pełnym emocji. Maria Nowak, powtórzyła Zofia, nabierając odwagi, widząc jego reakcję. Moja mama. Zmarła 3 miesiące temu, ale przed śmiercią poprosiła mnie, żebym pana odnalazła. Żebym przekazała panu coś bardzo ważnego. Kowalski znieruchomiał. Recepcjonistki wymieniały spojrzenia, zdezorientowane i zaniepokojone. Dyrektorzy, którzy byli z nim, zamilkli, czując, że dzieje się coś poważnego. Maria, wyszeptał Kowalski, jakby próbował przypomnieć sobie to imię po latach. Maria Nowak. Ona odeszła? Zofia skinęła głową. Łzy błyszczały w jej oczach. Tak, panie prezesie. Rak. Walczyła przez 2 lata, ale... Kowalski przetarł dłonią po twarzy. Nagle wyglądał na o wiele starszego. Gdzie jest to, co chciała mi przekazać? Zostawiłam to tam, w pudełku. Wskazała Zofia na recepcję. Próbowałam wytłumaczyć, że to ważne, ale... Kowalski odwrócił się gwałtownie do recepcjonistek. To pudełko. Natychmiast. Recepcjonistka, która wcześniej wrzuciła kopertę do środka, pobladła. Z drżącymi rękami zaczęła przeszukiwać zawartość. W końcu znalazła żółtawy, poplamiony kopert i podała go Kowalskiemu. Wziął go obiema rękami, jakby trzymał coś kruchego. Przesunął palcami po wytartych brzegach, po blakłym piśmie z przodu. Zofia zauważyła, że jego oczy zaszkliły się łzami. Panie prezesie, odezwał się jeden z dyrektorów. Spotkanie o 11:30. Odwołać, przerwał Kowalski natychmiast, nie odrywając wzroku od koperty. Odwołać wszystkie moje spotkania na dziś. I na jutro też, jeśli trzeba. Spojrzał w końcu na Zofię. Tym razem jego spojrzenie było zupełnie inne. Był w nim ból, rozpoznanie i coś, co wyglądało na wstyd. Jak masz na imię? Zapytał cicho. Zofia. Zofia Nowak. Zofia. Powtórzył. Jesteś do niej podobna. Do swojej matki. Te same oczy. Ta sama twarz. Powinienem był to zauważyć od razu. Rozejrzał się, jakby dopiero teraz zdał sobie sprawę, że wszyscy wpatrują się w nich z ciekawością. Ochroniarze, recepcjonistki, dyrektorzy. Chodź ze mną, powiedział, wskazując na liftę. Proszę. Musimy porozmawiać. Jest tyle rzeczy, których muszę zrozumieć. Zofia zawahała się przez moment, po czym skinęła głową.
Ruszyli razem w stronę liftu. Kowalski położył jej dłoń na plecach delikatnie, jakby bał się, że zniknie. Gdy drzwi windy zamknęły się za nimi, odcinając ich od ciekawskich spojrzeń w holu, Kowalski w końcu otworzył kopertę. Jego dłonie drżały tak bardzo, że niemal rozerwał papier. W środku były dwie rzeczy. List, napisany na żółkłym od czasu papierze, i stare, wyblakłe fotografie. Kowalski najpierw sięgnął po fotografię. Przedstawiała młodą parę, obejmującą się i uśmiechającą się do aparatu. On sam, 25 lat młodszy, z ciemnymi włosami i szerokim, beztroskim uśmiechem.
A obok niego piękna dziewczyna, o błyszczących oczach i letniej sukience. Maria. Po policzku Kowalskiego spłynęła łza. Szybko ją otarł, ale zaraz pojawiła się następna. Pamiętam ten dzień, powiedział ochrypłym głosem. Nad jeziorem, niedaleko jej wioski. To było lato. Byliśmy tacy szczęśliwi. Winda dotarła na ostatnie piętro. Drzwi otworzyły się na luksusowy korytarz. Kowalski poprowadził Zofię do dużych, drewnianych drzwi na jego końcu. To był jego gabinet. Był ogromny, z oknami od podłogi po sufit, z których rozciągał się panoramiczny widok na Warszawę. Ale Kowalski nawet na niego nie spojrzał. Poszedł prosto do skórzanej sofy przy kominku i usiadł. Ciężko, jakby nogi nie mogły już dłużej go utrzymać. Usiądź proszę, powiedział do Zofii, wskazując fotel obok. Muszę to przeczytać. Ale chcę, żebyś tu była. Masz do tego prawo. Drżącymi rękami rozłożył list. Pismo było słabe, niestabilne, wyraźnie napisane przez kogoś bardzo chorego, ale nadal dało się je odczytać. Zaczął czytać na głos. Jego głos łamał się kilkakrotnie. Mój drogi Jurek, jeśli to czytasz, znaczy, że już mnie nie ma i że moja córka Zofia dotrzymała obietnicy, którą mi złożyła. Wybacz, że dopiero teraz, po tylu latach, poznajesz prawdę. Wybacz, że tak długo trzymałam ten sekret. Ale mam nadzieję, że zrozumiesz, dlaczego to zrobiłam. Kowalski zatrzymał się, nabierając głęboko powietrza, po czym kontynuował. Kiedy jesienią 1982 roku wyjechałeś do Warszawy na studia, obiecywaliśmy sobie, że damy radę. Miałeś wracać na wakacje, mieliśmy pisać listy, a gdy skończysz studia, wrócić do mnie. I wierzyłam w to. Wierzyłam całym sercem.
Ale potem dowiedziałam się, że jestem w ciąży. Koperta wypadła z rąk Kowalskiego. Spojrzał na Zofię z całkowitym niedowierzeniem. W ciąży? Wyszeptał. Ona była... Ty jesteś? Zofia nie wiedziała, co powiedzieć. Sama dowiedziała się o tym dopiero wtedy, gdy matka wręczyła jej list do przeczytania przed oddaniem go.
To odkrycie przewróciło jej świat do góry nogami. Kowalski podniósł list, jego dłonie drżały jeszcze bardziej. Bałam się, Jurek. Miałam 19 lat, nie wiedziałam, co robić. Napisałam do ciebie, ale list wrócił. Powiedzieli, że się przeprowadziłeś. Próbowałam cię odnaleźć przez uczelnię, ale powiedziano mi, że nie mogą udzielać prywatnych informacji. A potem usłyszałam, że się ożeniłeś. Z kobietą z Warszawy, z ważnej rodziny. Mówili, że ona też jest w ciąży. Nie, wymamrotał Kowalski. Nie, nie, nie. Nigdy nie dostałem żadnego listu. Nigdy. Ale zamilkł, bo wiedział, że reszta była prawdą. Ożenił się z Ewą Nowakowską, córką bogatego przemysłowca. To było małżeństwo zaaranżowane. Ojciec, spragniony rozwoju interesów, nalegał, a młody, ambitny Jurek się zgodził. Tak, Ewa była w ciąży, gdy się pobrali, ale dziecko urodziło się przedwcześnie i nie przeżyło. Małżeństwo rozpadło się po 3 latach w gorzkim rozwodzie. Kiedy dowiedziałam się, że się ożeniłeś, czytał dalej list, postanowiłam nie wtrącać się. Miałeś nowe życie, nową rodzinę. Nie chciałam być biedną dziewczyną z wioski, która wszystko niszczy. Poza tym mój ojciec był bardzo chory, musiałam się nim opiekować, więc zostałam. Wychowałam Zofię sama. Stała się radością mojego życia, moim największym skarbem. Kowalski płakał już otwarcie, łzy spływały po jego twarzy, a on nawet nie próbował ich ukryć. Ale teraz u kresu życia widzę, że to było samolubne z mojej strony, że ci nie powiedziałam. Zofia zasługuje, by poznać swojego ojca, a ty zasługujesz, by poznać swoją córkę. Ona jest wspaniała, Jurek. Jest mądra, dobra, silna, ma twoje oczy, twój uśmiech, kiedy naprawdę jest szczęśliwa. Uwielbia matematykę, tak jak ty ją kochałeś. Rozwiązuje problemy z tą samą upartą determinacją, co ty. List ciągnął się jeszcze przez jeden akapit, ale Kowalski ledwo widział litery przez łzy. Nie oczekuję przebaczenia. Nie oczekuję, że poczujesz jakikolwiek obowiązek. Proszę tylko, byś poznał swoją córkę. Daj jej szansę. Wiele straciła w życiu. Dziadka straciła, gdy miała 12 lat. Teraz traci mnie. Nie pozwól, by straciła i ciebie. Nie wtedy, gdy los dał wam szansę, by się odnaleźć.
Z całą miłością, jaką zawsze do ciebie czułam. Maria. W gabinecie zapanowała cisza. Za oknem Warszawa żyła dalej swoim rytmem, obojętna na dramat rozgrywający się w tym pokoju. Ale tam w środku zderzyły się dwa światy. Kowalski w końcu spojrzał na Zofię. Naprawdę spojrzał, nie przelotnie, ale uważnie, jakby widział ją po raz pierwszy. I teraz dostrzegł. Widział siebie w jej oczach, w linii szczęki, w tym, jak przygryza dolną wargę, gdy się denerwuje. Jak mógł tego wcześniej nie zauważyć? 27 lat, powiedział złamiącym się głosem. Masz 27 lat, a ja straciłem każdy z nich. Twoje pierwsze kroki, pierwsze słowo, pierwszy dzień w szkole. Wszystko. Nie wiedziałeś, powiedziała cicho Zofia, po raz pierwszy od wejścia do budynku czując, że może mówić. Mama nie pozwoliła ci się dowiedzieć, ale powinienem był szukać. Kiedy wróciłem do wioski na pierwsze wakacje i dowiedziałem się, że się wyprowadziła, powinienem był szukać dalej. Ale byłem tak pochłonięty nowym życiem, studiami, małżeństwem, które ojciec dla mnie zaplanował. Pozwoliłem, by Maria stała się tylko pięknym wspomnieniem z przeszłości. Wstał i podszedł do okna, patrząc na miasto, choć tak naprawdę go nie widział. Zbudowałem to imperium, powiedział, wykonując nieokreślony gest w stronę widoku. 1000 pracowników, kontrakty z firmami na całym świecie, więcej pieniędzy niż mógłbym wydać w kilku życiach. I po co? Nie mam rodziny. Małżeństwo skończyło się lata temu. Nie miałem więcej dzieci, ale przynajmniej tak myślałem. Odwrócił się do Zofii. Opowiedz mi o sobie. Wszystko. Gdzie mieszkasz? Czym się zajmujesz? Jak wyglądało twoje życie? Zofia zawahała się, nagle boleśnie świadoma, jak skromne wydawało się jej życie w porównaniu z jego światem. Mieszkam w wiosce, w której wychowała się moja mama. Zaczęła. Opiekowałam się nią, kiedy zachorowała, więc przez ostatnie 2 lata nie mogłam zbyt dużo pracować. Wcześniej byłam nauczycielką. Uczyłam matematyki dzieci w szkole podstawowej. Matematyka, powtórzył Kowalski, a na jego twarzy pojawił się smutny uśmiech. Tak, twoja mama wspominała o tym w liście. Tak, zawsze kochałam liczby. Ich logikę, jasność. Mama mówiła, że odziedziczyłam to po kimś, ale nigdy nie powiedziała po kim. Teraz już wiem. A twoje plany? Marzenia? Co chciałabyś zrobić ze swoim życiem? Zofia wzruszyła ramionami. Szczerze mówiąc, już sama nie wiem. Wydałam wszystkie oszczędności, żeby tu przyjechać. Będę musiała znaleźć nową pracę, gdy wrócę. Dom wymaga naprawy. Trzeba opłacić rachunki. Ostatnio nie miałam zbyt wiele czasu na marzenia.
Kowalski usiadł z powrotem na sofie, tym razem bliżej niej. Zofio, wiem, że to nagłe, wiem, że mnie nie znasz i nie masz powodu, by mi ufać, ale chciałbym, naprawdę chciałbym być częścią twojego życia, jeśli tylko mi pozwolisz. Nie przyjechałam tu po nic, powiedziała szybko Zofia. Chciałam tylko dotrzymać obietnicy, którą złożyłam mamie. Wiem. I to sprawia, że to wszystko jest jeszcze, jeszcze bardziej bolesne dla mnie. Przyjechałaś tutaj, wydając ostatnie pieniądze, tylko by spełnić obietnicę daną swojej matce. Mojej, Marii. A ja prawie... Gdybym nie był wtedy na miejscu, odeszłabyś. Nigdy bym się nie dowiedział. Ujął jej dłonie delikatnie. Proszę, nie wyjeżdżaj jeszcze. Zostań w Warszawie, choćby na kilka dni. Daj mi szansę cię poznać. Naprawić choć odrobinę ten stracony czas. Zofia spojrzała na mężczyznę, który był jej ojcem. Tego obcego, który nagle przestał być obcy. Widziała w jego oczach szczerość i prawdziwy ból. Dobrze, powiedziała w końcu cicho. Zostanę. Kilka dni. Uśmiech, który rozjaśnił twarz Kowalskiego, był jak słońce przebijające się przez ciemne chmury. Szybko wstał, podszedł do biurka i sięgnął po telefon. Anno, powiedział, gdy ktoś odebrał. Zarezerwuj najlepszy apartament w hotelu Bristol. Na dziś. Na czas nieokreślony. I odwołaj wszystko w moim kalendarzu na ten tydzień. Wszystko. Nie, to nie podlega dyskusji. Pojawiło się coś, coś znacznie ważniejszego. Odłożył słuchawkę i wrócił do Zofii. Jesteś zmęczona? Głodna? Kiedy ostatni raz coś jadłaś? Zofia uświadomiła sobie, że nawet nie pamięta. Może kanapkę na dworcu poprzedniego wieczoru. Pójdziemy na obiad, zdecydował Kowalski. Jest tu niedaleko świetna restauracja. Albo pójdziemy tam, gdzie ty chcesz. Jak wolisz. Nie trzeba, zaczęła Zofia. Wiem, że nie trzeba. Ale ja chcę. Proszę, pozwól mi to zrobić. Pozwól mi być twoim ojcem. Nawet jeśli już za późno, bym był takim ojcem, na jakiego zasługiwałaś. I wtedy Zofia, ta, która tak długo była silna, która opiekowała się chorą matką bez słowa skargi, która odbyła tę długą podróż zaledwie z nadzieją i obietnicą, w końcu się rozpadła. Łzy, które powstrzymywała przez miesiące, zaczęły spływać po jej policzkach. Kowalski nie zawahał się ani przez chwilę. Przyciągnął ją do siebie i objął, trzymając mocno, gdy płakała, szepcząc słowa pocieszenia i obiecując, że teraz wszystko będzie dobrze.
I może rzeczywiście będzie. Może po 27 latach, po całym straconym czasie, po wszystkich zmarnowanych szansach, może wciąż jest czas, by coś zbudować. Relacje, rodzinę. Na dole, w holu budynku, recepcjonistki szeptały między sobą nerwowo, wiedząc, że popełniły straszny błąd. Ochroniarz, który niemal kazał Zofii odejść, był blady jak ściana, pewny, że zostanie zwolniony. Ale w gabinecie na ostatnim piętrze nic z tego nie miało znaczenia. Liczyło się tylko to, że ojciec odnalazł swoją córkę, a córka odnalazła ojca. I że pożółkła, poplamiona koperta zmieniła dwa życia na zawsze.